I znów Johnny Walker ze Straży Wiejskiej. Spacerowicze nie mogą zauważyć syfu, brudu, graficiarzy, lokalnych pijaczków. Spójrzcie na czujność patrolu, nawet nie rozglądają się na boki. Wyszprejowane bloki. Być może nie rozglądają się, bo wiedzą, że są to ludzie wynajęci przez Joannę Podolską z Centrum Dialogu i z gówna wybiórczego Arona Schechtera. Za super praca. Płacą za spacerowanie. Napadanie dziennikarzy, łamanie rąk młodym ludziom, zakupy w monopolowym podczas pracy w Tesco. Rewelacyjna praca. A tu mogliśmy zarobić mandacik. Naklejanie bez umowy. Szprejunek. Pozdrowienia dla dyrektora z DIT-u, Zakładu Dróg i Transportów. Następny mandacik, no ale przecież nie rozglądali się na boki w drodze do monopolowego albo w drodze na następny napad. I tego obrazka nie mogli zauważyć. Aj. Cóż tu chlają mieszkańcy lokalni Raciborskiej. I tu w tym bloku na Wielkopolskiej 64 mieszka bandyta, który zaatakował nas, naszą redakcję w pobliskim sklepie monopolowym. Strażnicy miejscy przeglądali mi zdjęcia, pomagali w napadzie. Strażniczka wypowiadała urojenia prześladowcze, że Kocham Łódź to nie jest nasz dziennik. Stwierdził, że swoje urojenia prześle do sądu grodzkiego. A ten bandyta z tego bloku 4 lata temu w marcu zgłaszał naszej redakcji temat. Z jego okien tego wieżowca widzi ustawki na boisku. A i tego szprejunku bandyci ze Straży Wiejskiej też nie mogli zobaczyć.
Okien tego wieżowca widzi ustawki na sąsiednim boisku szkoły podstawowej nr 56. Boi się z córką wyjść. Redakcja temat załatwiła. Jak się zrewanżował? W nagrodę mnie napadł. Razem ze strażnikami miejskimi. Typowa gojska wdzięczność. Widzimy mądrość Zdanowską. Przy drodze do przystanku kilkaset metrów nie ma żadnego śmietnika. Śmietnik nasza mądra prezydent żydowskiego pochodzenia Hanna Zdanowska położyła 30 metrów od chodnika. Ciekawe dla kogo? Żydowski geniusz. Nikt nie będzie wyrzucał. Mniejsze koszty obsługi, mniej ludzi. Miasto na tym zyska. Tylko czy mieszkańcy na pewno, skoro muszą spacerować z papierkiem przez pół kilometra. Czego nie zauważyli strażnicy wiejscy? Zbyt zajęci sobą. Następnego malunku. Malowanie każdej elewacji takiego bloku kosztuje 250 zł. Mijamy miejsce, w którym mieszkaniec okolicznej ulicy po sąsiedzku Turoszowskiej zabił staruszkę. Na tym dokładnie przejściu. Przechodziła prawidłowo. Uciekał z miejsca zdarzenia w myśl żydowskiej reguły Tomka Kacprzaka, przewodniczącego Rady Miejskiej, wzrostu poczucia bezpieczeństwa wśród mieszkańców i dobrej pracy służb, w tym Straży Miejskiej. Elewacja była malowana już tyle razy, że nie będzie się to trzymać. W zasadzie mogłoby to robić za ocieplenie. I tego strażnicy wiejscy nie mogli zauważyć. Oczywiście blokiem, nie muszę dodawać, opiekuje się złodziej przestępca Grzegorz Łaszczak, firma Angra. Kreatywny, uczciwie kreatywny pan. Ogrody, którym zarządza. Bandyci ze Straży Miejskiej są the best.
Czy ktoś ma jeszcze wątpliwość, że warto utrzymywać tą 500-osobową hołotę, bandę, tak chorych psychicznie Jacusiów z Urzędu Miasta? Nikt nie ma wątpliwości. Straż Miejska jest potrzebna tylko Straży Miejskiej. A naprzeciwko bandyci mogliby zebrać parę setek z mandatów. No ale po co? Spacerek jest przyjemniejszy. John Walker ze swoją przyjaciółką, czyli bandyci ze Straży Wiejskiej, spacerowali tu. Ale cóż mogli zauważyć, skoro byli tacy zajęci sobą. Zapewne za takie czułe spacery płacą podatnicy. Następne 250 zł mieszkańcy mają w plecy. Warto łożyć na bandytów ze Straży Miejskiej. Nie dość, że nie mają żadnej ochoty do pracy, to jeszcze pod McDonaldem złamią rękę twojemu synowi. I tu przechodzili bandyci ze Straży Wiejskiej. Dobrze ich wytrenował Kuleta. Prawdziwy bad boys. Sąsiednia klatka. I tego bandyci ze Straży Wiejskiej nie zobaczyli. 500 bandytów, a pożytku żadnego. To osiedle Wielkopolska ma wyjątkowego pecha. Opiekuje się nim cham, agresywny bandyta pisuar Sebastian Bulak, były sekretarz PiSu w Łodzi, obecnie radny Rady Wiejskiej oraz radny Moshe Walasek, dla odmiany Platforma Obywatelska. Co blok, co klatka. Nasza redakcja wskazała i administratorowi, i policji, i bandycie Kulecie ze Straży Wiejskiej, kto jest autorem malunków. Blok następny.
Zgadnijcie, kto administruje. Zgadnąć chyba nie trudno. Nasz znany przestępca Łaszczak z Amangra. Chyba nie było to trudne do zgadnięcia, prawda? Następny sąsiedni blok, następny malunek. Następny blok, następny malunek. A bandyci miejscy przed chwilą tu przechodzili. Czy można się dziwić, że ludzie stąd masowo się wyprowadzają?
No niestety po obrzydliwym liście sygnowanym z upoważnienia pani prezydent widać, że pani prezydent ma coraz większe problemy. Nie tylko z tak zwaną opozycją. Obrzydliwe plugastwo, wypociny, które są de facto szantażem od nijakiej Twardowskiej Elżbiety. Tym razem umiała przedstawić pieczątkę. A z Twardowską mieliśmy doświadczenia już wcześniej. Pan prezydent Kropiwnicki kazał legalnie zapisać się na rozmowę przez biuro. Prowadził akcję Władza ma być przezroczysta. Nie chciał żadnego kumoterstwa. Twardowska przedstawiła się na dzień dobry. Jestem chora psychicznie, mam myślenie kompulsywne. W Wikipedii sprawdzicie, jest to myślenie przymusowe. Ja muszę wiedzieć, o czym pan chce rozmawiać. Nieważna była argumentacja, że pan prezydent przecież rozmawiał ze mną, to chyba parę minut temu, to chyba wie, o czym będziemy rozmawiać. Ale pan chyba nie pamięta. Przed chwilą mówiłem, że jestem chora psychicznie, ja muszę wiedzieć. A identyczny przypadek był z pociotkiem Twardowskiej, z Marchlewską. Taka sama sytuacja powtórzyła się z komisarzem Sadzinkiem przy próbie zapisania. Także żadnych odpowiedzi. Przepisy KPA pani Zdanowska ma w dość głębokim poważaniu. Jej pociotki jak Twardowska też. Żadnych odpowiedzi o 6 lat redakcja nie dostała. Cóż to mamy? Przekraczają graniki krytyki. Redakcja na przykład prosiła o podanie, co strażnik miejski robił w sklepie monopolowym umundurowany w godzinach pracy. To nie jest krytyka, to jest pytanie. Za co bierze pieniądze trener bandytów Kuleta? W innym piśmie redakcja żądała, wystawiła ostateczne wezwanie przedsądowe za napad przez bandytów ze Straży Miejskiej na kolizji 14 marca 2014. Ostatecznym wezwaniem było zadośćuczynienie za uszkodzenie kolana na 10 dni, zniszczenie aparatu, znieważanie. To nie jest krytyka. To jest konkretne wezwanie przedsądowe, ale no skąd chora psychicznie Twardowska ma te pojęcie rozróżniać?
Także mamy obrzydliwy szantaż. Pani Zdanowska. Niech pani abdykuje. Nie potrafi pani kontrolować nawet własnego synka, który w hurtowni Makro na 2 dni przed wyborami panią na prezydenta nakręcił ochroniarza, żeby mi wyrwał i zniszczył dysk. Ochroniarz już nie pracuje. Pani synek go nie utrzymuje. Ochroniarz sam jest sobie winny. Uwierzył w jakieś obietnice pani synka. Także synek się pani nie udał. Jak to mawia Monika Czeska, u której pani występowała w Radiu Łódź, wychowanie to wyzwanie. Pani go nie sprostała. Pani mu nie sprostała. I następny przykład choroby psychicznej. Roszczenia finansowe i doniesienia przestępstw popełnionych, przedstawionych w korespondencji przestępstw pracowników Urzędu Miasta, strażników miejskich. Adresatem nie są organy sprawiedliwości, to Urząd Miasta popełnił przestępstwa i Urząd Miasta zapłaci, nie policja. Coś się pani Twardowskiej w główce pomieszało. Wy w PO chyba wszyscy jedziecie na psychotropach, jak mawiał profesor Niesiołowski. Pani Twardowska, pora zmienić lekarza, skoro panią oszukuje i nie potrafi dobrać leków. Niech pani swoje wypociny wygrzewa gdzie indziej. Takie obrzydliwe szantaże wysyła, sygnując Urzędem Miasta, pani prezydent Zdanowska. Nie potrafi kontrolować nawet własnych ludzi, a chce rządzić całym miastem, może kiedyś państwem.
A była jakaś tam.
Dobra, no to zrób, ale pomóż ci z tą torbą w razie czego?
Ponieważ chodziło o tamten radiowóz, który właśnie opuszcza i o dwa, które już odjechały. Pan mniej więcej zarysuję, jaka była sytuacja. Widzieliśmy, że bezpodstawnie, że tak powiem, panowie używali.
Wy nie, wy, ze Straży Miejskiej, panowie ze Straży Miejskiej. I podeszliśmy nadzorować, że tak powiem, sytuację, nie? Na to oczywiście my zaczęliśmy być popychani, nie wylegitymowali nam się, chcieli dokumenty od kolegi
Przedstawić, stwierdzili, że
kolega mówi, że go boli ręka, tak, że nie musi legitymować, kolega mówi, że go boli ręka po tym wykręceniu, mnie pan popychał, część rzeczy jest nagrana,
Kolegę pokręcili, zabrali do...
Tak, jednego kogo? No pana zabrali, nie wiem.
Pana?
Nie, kolegę.
Pana?
Nie, mojego kolegę.
A tego kolegę nam próbowali przestać na siłę.
Tego nie ma tego pana.
No nie, bo nie
Nie.
Dobra, jest cicho, bo tutaj Ej, cisza.
Nie, pojedynczo.
Koledzy wykręcili bezpodstawnie rękę, zaczęli go traktować.
Temu.
Panu, chce pan karetkę?
Tak. Ja prosiłem ale odmawiali.
Ja tego pana Chce pan karetkę?
Bez sensu jest ta karetka, bo komuś innemu może uratować życie.
Zgadza się, ale jeżeli pan chce, no to ja wezmę.
Nie będziemy
Niech mi pan pokaże tą rękę. Tak? Mogę?
Bezpodstawnie tą rękę,
Rozmawiałem z kolegą.
Może pan ruszać paluszkami?
Mogę, tylko chodzi o to, że Chcieli mnie wsadzić do
Ja rozumiem. Dobra, jeszcze raz się pytam, wszyscy mnie nagrywają, tak? Czy potrzebuje pan...
Jednego kolegi się zaczepiła.
Dobra, na pewno. Jeszcze raz zapytam się, czy potrzebuje pan pomocy lekarskiej? Nie. Dobra.
Kiedy kolega stawił opór, w sensie tym, że się pytał, jakim prawem do niego się zatrzymali, to go pokręcili, 5 osób do niego wyskoczyło, zabrali mu ręce, powalili go na ziemię, mamy wszystko nagrane.
A jutro będziemy lajkować.
Wrzucili go do samochodu, każdego z nas zaczęli przepytywać, od razu skarżyć, więc zadzwoniliśmy do państwa, mówili tak, ze Strażą Miejską nie rozmawiamy, więc mówili tak, wy jesteście swoim prawa, więc jedźcie, zróbcie sobie porządek.
My też chcieli wepchnąć
No i się nie chcieli Tak,
Niewinnego chłopaka, który przechodził poprawnie na światłach, o to, że po prostu powiedział im, przepraszam wam Strażą Miejską, pokręcili i siedzi w samochodzie bezprawnie. Naprawdę.
Mam pytanie, jeżeli strażnik chce wylegitymować kogoś, musi się przedstawić, podać swój numer służbowy i tak dalej.
Mamy wszystko nakręcone na telefonie. Ja się zapytałem strażnika, on powiedział, że nie musi
Ale powinien.
Prawo państwa.
legitymować.
Szanowni panowie, ja nie chcę wchodzić tutaj w kompetencje strażników miejskich.
Ale jedno pytanie.
Ale jeżeli się prosi go o to, to musi podać.
Jeśli jest umundurowany, to powinien...
Kolegę,
Musi.
Żeby się on mówi, że nie musi.
To jest jego kurwa obowiązek.
To zależy w jakim kontekście.
Tak?
Przynajmniej
Jeżeli osoba jako osoba publiczna musi się wylegitymować.
Sprzętem służbowym, ale nie prywatnym.
Sprzętem służbowym?
Ale nie prywatnym.
Tak, jeżeli ogólnie jeżeli powiedzmy w ten sposób, jeżeli robi panoramę sobie miasta, tak?
Ale No to no to Ale jeżeli nagrywa z premedytacją, jako obywateli?
i wy sobie przychodzicie, to okej. Nie chcę wchodzić tu w ich kompetencje. Tak?
Panowie, nie możecie oczekiwać od tego, że ja orzeknę o czyjejś winie, bo ja nie jestem od tego.
Tak, to Szkoda, że tyle czasu na tą interwencję czekaliśmy, odjechać.
Dobra, ale jest takie pytanie, jeżeli się prośbę,
Pana, proszę mi wiedzieć, proszę mi zaufać, że to nie ja odebrałem problemu, tak? Ja nie kazano przyjechać, to przyjechałem. Próbuję Państwu pomóc w jakikolwiek sposób, tak?
Na wyraźną prośbę obywatela musi podać swoje dane?
Jeżeli pan by mnie o to poprosił, to ja bym panu podał, tak?
Ale
Ja się pytałem, on powiedział, że nie
też
ale musi, czy nie?
Tak,
to jest funkcjonariusz publiczny.
A on nie chciał nam podać, w ogóle nie chciał się przedstawić, podać numeru służbowego.
Szanowni panowie, szanowni państwo,
To się pan tak mówi. Starczy!
Szanowna pani, powiem tak, jeżeli czujecie, że w jakiś sposób zostaliście pokrzywdzeni na skutek tej interwencji, możecie zgłosić to do Urzędu Miasta, tak?
Tak, czujemy. Czujemy, chcemy to zgłosić. Ja chcę to zgłosić do państwa, bo
Bezprawnie, Straż Miejska zabrała kolegę, który przychodził zgodnie z wszystkimi środkami prawnymi na światłach i go po prostu za to, że kwestionował ich wybór, pokręcili i wsadzili do samochodu i go zabrali.
Chyba jedzie
Co z takimi sprawami zrobić?
Ja też chyba nie
Możecie zgłosić na sposób przeprowadzenia legitymowania zażalenie do miejscowo prokuratora.
Do bloku wiadomo. Dawaj. Tylko płytę mi namieszaj.
I Straż Miejska
W jakim stopniu Strażnik Miejski, który
Pan się pan zorientował.
Do mojego kurwa do bloku jadą.
Jeżeli chodzi o ocenę interwencji, to prokurator,
Dobrze, że nie zdążysz.
Do prokuratora. Do mnie? Ja nie jestem władzy.
Ale dobrze, chcemy, że pan pisał notatkę w tej chwili z nas i tyle. Że została ta siła wobec nas, wobec obywatela, który był niewinny tak naprawdę, bo nic nie zrobił.
Tak.
Dobrze, to ja czy ma pan dokument tożsamości? To poproszę.
Zadzwonił przy kolega specjalnie po was.
Tak.
Jest,
No dokładnie. Bo dzwoni po was, nie na tej zasadzie. Bo ja właśnie zobaczyli, że jest policja.
Od razu samochody sobie zapalili.
Podjechali Zostawili tylko zabrali jednego pana, który tam ponoć stawiał opór.
Tak.
A jeszcze mam takie
Tak naprawdę stał i go popychali.
Czekaj, bo tu
Tak? Że nic nie robi, tak? Pan jego zawijać.
Jeszcze mam takie pytanie.
Tak jak kolega powiedział, Urząd Miasta Łodzi zgłosić, że
Mamy numery samochodów, które
Mam takie pytanko jeszcze
Mamy nagrane nawet, tak.
no, jeżeli jesteście niezadowoleni, tak, z interwencji, z legitymowania, do Urzędu Miasta Łodzi, tak?
Mogę się coś zapytać jeszcze? Bo podeszliśmy tutaj do tej całej sytuacji i rozmawiałem z kolegą zupełnie na uboczu, po cichu i zabluźniłem. Rozmawiając. Strażnik miejski do mnie podszedł i zapytał się, czy zabluźniłem.
A po chwili podeszło do mnie trzech, zaczęli mi wykręcać ręce i próbowali mnie wsadzić do samochodu.
Mocni?
Dlaczego?
Jest ktoś jeszcze, kto się czuje niezadowolony?
Decyzja, nie wiem. Ja nie jestem w stanie stwierdzić, bo mnie nie było.
Ej Mati, daj dowód, bo jesteś niezadowolony względem interwencji, bo użyli na tobie siły bezprawnie.
Zadajecie mi panowie pytania, tak? Dlaczego? No nie wiem, co było powodem, tak? Nie jestem w stanie...
Ale normalnie, każdy wiadomo, panią i tak dalej, ale jeżeli nie robi tego bezpośrednio do strażnika, to ma takie podstawy?
Ale jak?
No powiedział sobie...
Jesteś niezadowolony, bo ci użyli siły na tobie.
No generalnie...
Możesz zgłosić panu i tak dalej, pan pisze, pan pisze i tak dalej,
Nie jest konkretnie jakie, ale...
Pan wpisz, bo ja podałem, że jestem niezadowolony, że użyli na mnie siły, a nie kiedy używają na mnie siły.
Strasznie mam
Mamy prawo do
zgoła odmienną formację. Tak? Ja mogę się wypowiadać, jak my działamy, a nie za bardzo się orientuję.
Ja jestem na wieżowcu.
Jeszcze może panowie
No, dokładnie.
Może panowie jeszcze
Kolejny jedzie. Ej, za dużo tych.
Co tu się kurwa dzieje?
Tak, no. Po prostu wystraszyli się was.
Siemano.
Jedzie, to uciekli.
Ej, co się dzieje?
Ja jestem teraz ci dobrzy, także
Ci dobrzy?
Tak.
Pan jest...
Jesteśmy raz, dwa, trzy, jak kolegę.
Nie mam jak, bo ja mam z tyłu psa. Dobra, okej.
Dobra, to jedziemy tak
No nie wiem, czy byś chciał wziąć tego
Tak, no co to jest to to by się kurwa dziećmi.
Już, wyluzuj.
Dobra, jedziemy.